Bóg jako Ojciec czuły. Ale zanim o czułym Ojcu, chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, jeden przymiot, jedną cechę, na którą również zwrócił uwagę papież Franciszek w swoim liście apostolskim Patris Corde. Mianowicie chodzi o męża codziennej obecności, o człowieka codziennej obecności. I miałem okazję kiedyś doświadczyć takiej codziennej obecności w życiu dziecka, kiedy byłem u swoich przyjaciół, którzy właśnie swoje dziecko tulili na ramionach. I właśnie wtedy tak sobie pomyślałem, że jaka wielka czułość musi być pomiędzy matką a dzieckiem, pomiędzy ojcem a właśnie jego dzieckiem. I to dziecko po kilku chwilach po prostu w ramionach swoich rodziców zasypiało. Ale jeszcze było coś piękniejszego, bo sami ci rodzice po pewnym czasie również razem z tym dzieckiem zasypiali. Oni byli pewni, że to dziecko jest bezpieczne i to dziecko czuło właśnie to bezpieczeństwo. I podobnie jest właśnie chyba z naszym Bogiem, w tej prawdzie, którą odsłania właśnie papież Franciszek, że Bóg jest Bogiem czułym. Zwraca on uwagę na fragment z księgi proroka Ozeasza, gdzie Bóg mówi: a przecież ja uczyłem chodzić Efraima, na swoje ramiona go brałem, oni zaś nie rozumieli, że przywracałem im zdrowie. Przyciągałem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości, byłem dla nich jak ten, co podnosi do swojego policzka niemowlę. Piękny i wymowny obraz Boga, który podnosi ciebie, podnosi mnie do swojego policzka, jak właśnie niemowlę. Jakże czuły to obraz. Od razu przychodzi mi tutaj na myśl Psalm 131, który pięknie wykonują żywe chwały. Kiedy tam właśnie psalmista mówi, że my jesteśmy na rękach naszego Boga jak właśnie takie niemowlę, który nas kołysze, który chce nas uspokoić w tym całym wirze, w tym całym grajdołku, moglibyśmy powiedzieć, różnych spraw, różnych trudności, tego wszystkiego, z czym po prostu się zmagamy. Taki jest właśnie Bóg. I jeszcze jeden fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Fragment o miłosiernym Ojcu. Tym Ojcu, który w wolności pozwolił odejść swojemu dziecku, bo właśnie tą wolność uszanował. Tym Ojcu, który z miłością oczekiwał na swojego syna i tym Ojcu, który z czułością tego syna na powrót przyjął.
Ta krótka przypowieść również odsłania nam niesamowitą czułość i delikatność Boga, z jaką zwraca się do każdego z nas. I myślę, że ten czas Wielkiego Postu jest właśnie takim czasem powrotów, niczym ten syn marnotrawny. Powrotów do Ojca, który jest Ojcem czułym. Ojca, który czeka na Ciebie i na mnie.